Was bardzo serdecznie na podsumowaniu działań Fundacji w roku 2020. Szczególnie chcemy powitać naszych drogich wolontariuszy, a także sympatyków Fundacji. Ja nazywam się Ewelina Wyspiańska-Trojniarz,
Tomek Sierpiński.
I Maciej Trojniarz.
a przed Wami nasze podsumowanie.
W fundacji pomagamy tworzyć świadome organizacje, w których ludziom chce się działać. Ten rok rozpoczęliśmy od warsztatu planowania całego roku. Przeprowadziliśmy go razem z naszymi sympatykami fundacji, a także radą programową, aby nakreślić sobie plan działań na rok 2020. Wybraliśmy nasz cel strategiczny, którym byłoby rozpoczęcie zmian od liderów poprzez koncentrację na potrzebach tychże liderów, budowa wiarygodności w ich środowisku oraz systematyczność i konsekwencje w działaniu.
Rok 2020 miał być dla nas rokiem odwagi. Takie hasło sobie wybraliśmy od samego początku. Uznaliśmy, że właśnie odwaga będzie potrzebna i jest potrzebna na co dzień liderom we wprowadzaniu zmian. Przygotowaliśmy piękny plan, rozpisaliśmy sobie działania kwartał po kwartale, tak jak to robiliśmy w latach ubiegłych. Natomiast nie przewidzieliśmy jednego, że spotka nas pandemia i musieliśmy przenieść wszystkie nasze działania do sieci. Jak widzicie, sporo z tego, co zaplanowaliśmy, udało nam się zrealizować. Jesteśmy bardzo wdzięczni naszym przyjaciołom i wolontariuszom, którzy bardzo nas w tym czasie wspierali, a o szczegółach opowiemy Wam za chwilę.
Poza naszym planem udało nam się zrealizować także dodatkowe inicjatywy, których zupełnie nie planowaliśmy. Rok 2020 okazał się dla nas testem zwinności w organizacji i planowaniu.
W tym roku kontynuowaliśmy eksperyment grup roboczych. Pracowało z nami 23 osoby w 7 grupach. Z siłą rzeczy swoje działania musieli przenieść do sieci. Mimo to jesteśmy bardzo dumni, że tak wiele udało nam się zrealizować.
Zacznijmy od początku roku, czyli od projektu Szkoła Agile 2020. Pracowało nad nią 4 wolontariuszy i projekt praktycznie został zrealizowany. Zrekrutowaliśmy już grupę osób, wszystko miało startować, był marzec. No właśnie, i wtedy przyszła pandemia, która troszeczkę wymagała od nas zmiany planów. Ale że nie chcieliśmy dostarczyć szkoły, która nie byłaby z takiej samej jakości jak poprzednie edycje, zdecydowaliśmy się, że akurat tą edycję musimy odwołać. Niemniej jednak bardzo serdecznie chcemy podziękować wolontariuszom, którzy pracowali nad sukcesem szkoły, czyli Asi, Wojtkowi, Martynie i Damianowi Wojciechowi.
Praca nad szkołą Agile trwa nadal. Tym razem pracujemy nad edycją 2021, która będzie w pełni przystosowana do pracy zdalnej. Do tej pory opracowaliśmy już program, a także zakres szkoleń. Prace nad szkołą trwają. Mamy nadzieję, że tym razem się uda. A osoby zainteresowane serdecznie zapraszamy do śledzenia naszych poczynań i startu szkoły.
Wsparcie liderów rozpoczęliśmy od zbadania potrzeb. Zajęła się tym grupa robocza laboratorium. W wyniku ich prac powstał raport, z czym mierzą się liderzy w 2020 roku. Sam raport to jedno, ale sporo się też w tym projekcie nauczyliśmy. Poznaliśmy narzędzia i techniki przeprowadzania badań ankietowych, ale także jak przygotowywać prezentacje, które są atrakcyjne dla odbiorcy. W miejscu chciałbym serdecznie podziękować naszym przyjaciołom Asi, Gosi i Wojtkowi. Jesteśmy dumni, że gracie z nami o sens.
Projektem, który wystartował w tym roku, jest Poradnia Lidera. Naszą ideą było umożliwienie konsultacji, a także darmowych porad, wsparcia właśnie dla liderów. Odbywa się to za pomocą różnego rodzaju form pomocy, takich jak szkolenia, mentoring czy coaching. A to, co wyróżnia nasz projekt, to są specjaliści, którzy się do niego zgłosili. Z różnych branż, różnych światów, dysponujący zupełnie różną i odmienną historią swojego doświadczenia. Co ciekawe, możemy się tym z Wami podzielić. Na samym początku, kiedy projekt wystartował, zgłosiło się więcej osób, które chciały pomagać, niż tych, które rzeczywiście pomocy potrzebowały. Ale jak widać, na koniec roku ta statystyka jest 10 do 11, także cieszymy się, że możemy być dla Was. Aby projekt w ogóle mógł wystartować, potrzebowaliśmy wsparcia naszych drogich wolontariuszy. Widzieliście ich już na innym slajdzie, ale pragnę jeszcze podziękować od siebie Asi, Gosi i Wojtkowi. No i oczywiście nie zapominajmy o naszych dzielnych specjalistach. Kasi, Tomkowi, Oli, Izie, Łukaszowi, Asi, Agacie, a także Radkowi Masiarce. W ramach budowania marki rozpoznawalności wpadliśmy na pomysł, jak możemy dać Wam się poznać. W związku z czym postanowiliśmy zorganizować cykl darmowych webinarów, a także szkoleń otwartych. Webinary organizowane są przez tą wesołą gromadkę, którą właśnie widzicie na slajdach. Webinary Poradni Lidera jest to profesjonalny cykl wydarzeń, podczas którego nasi specjaliści dzielą się wiedzą i swoim doświadczeniem z różnych branż i środowisk. Do tej pory zrealizowaliśmy już 6 takich wydarzeń. Co ważne, na każdym wydarzeniu udostępniamy także formularz do ćwiczeń z wybranego tematu.
Obok webinarów w poradni lidera także zajęliśmy się tematem szkoleń z narzędzi. Dzięki współpracy z Radkiem Maziarką przeprowadziliśmy warsztaty na temat Business Model Canvasu, Impact Mappingu, Event Stormingu, Value Stream Mappingu, czy też szkolenie dedykowane narzędziu Miro. Okazało się, że wiele osób nie zna tych narzędzi i były dla nich odkryciem, szczególnie w sferze NGO-sów.
Za udział i przygotowanie cyklu wydarzeń chcemy serdecznie podziękować Tomkowi, Kasi, Izie, Łukaszowi, Oli, Agacie, Asi, Radkowi oraz także gościnnie występującemu Krzyśkowi.
Kolejnym projektem, który w 2020 roku się odbył, był nasz cykl spotkań pod tytułem Beat the Nonsense, gdzie w żartobliwej formie opowiadamy i rozprawiamy się z nonsensami pracy w firmach. W tym roku odbyły się 3 spotkania, które kolejno rozprawiały o tym, jak redukować ludzi, którym się chce, jak licytujemy się na benefity wśród pracodawców oraz specjalne jubileuszowe 8. wydanie Sorry, Bro 256, taki będzie klimat, gdzie rozmawialiśmy o idealnym programiście. Czego się nauczyliśmy? Przede wszystkim organizacji wydarzeń zdalnych, bo przenieśliśmy stacjonarne spotkania Beat the Nonsense w formę zdalną z wykorzystaniem Zooma. Chciałbym serdecznie podziękować Agnieszce Frączyk za bycie prelegentką, Awarii Prądu za dotychczasową współpracę z nami. Jesteśmy dumni, że z nami gracie o sens. W tym roku bardzo dużą uwagę przykuliśmy także do jakości naszych publikacji, tego co prezentujemy w sieci. Wyprodukowaliśmy 33 publikacje w formie filmów, podcastów i postów, które łącznie zdobyły 1756 odsłon, 90 odsłuchań i 397 odtworzeń. Współpracowało z nami 6 autorów tekstów. Nauczyliśmy się obsługiwać WordPressa, robić grafiki i obrabiać dźwięki wideo na potrzeby tych publikacji. Dziękujemy bardzo Tomkowi, Kasi i Izie za przesłanie do nas swoich tekstów i zapraszamy każdego z Was, który by chciał się podzielić wiedzą, do zgłoszenia się do nas.
I ostatni projekt, jaki udało nam się zrealizować w tym roku, czyli Szlachetna Paczka. I szczerze mówiąc, zrealizowaliśmy go bardziej z potrzeby serca niż realizacji planu. Udało nam się zebrać cały zaplanowany budżet i zakupić wszystkie rzeczy, których potrzebowała moja imienniczka, pani Ewelina. Wsparło nas aż 27 darczyńców i swoją pomocą świadczyło 5 wolontariuszy. Czego się nauczyliśmy? To, że wspólnie możemy więcej.
I z tego miejsca chcemy też podziękować serdecznie Iwonie, Michalinie, Kasi, Stowarzyszeniu Wiosna, a także oczywiście wszystkim darczyńcom, którzy wsparli naszą zbiórkę.
Ten projekt jest dla nas szczególny, bo dzielenie się wiedzą to jedno, ale pomaganie ludziom, którzy są w trudnej sytuacji życiowej, a mimo to chcą się rozwijać i szukają sensu, jest dla nas szczególnie ważne. Dlatego w tym miejscu serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy pomogli nam spełnić marzenia pani Eweliny.
I jeżeli pamiętacie hasło naszej zbiórki, to cytuję: z Twoją pomocą szlachetna paczka nie zmieści się w drzwiach, to jak widzicie, cel został zrealizowany. Mimo pandemii byliśmy także aktywni na różnego rodzaju wydarzeniach. Miałam okazję reprezentować naszą fundację na takich wydarzeniach jak Boiling Frogs, Młody Dolny Śląsk, Women Textile Warszawa, a także całkowicie zdalnie przeprowadzona konferencja Click 20. I chcieliśmy jeszcze wspomnieć o raporcie, który wsparliśmy swoją wiedzą i doświadczeniem. Nazywa się Strong Leaders Creator in IT i dotyczy on dobrych praktyk w zakresie wspierania rozwoju kobiet, tak żeby czuły się zaopiekowane i czuły się dobrze w miejscu pracy. I śmiało mogę powiedzieć, że te praktyki nie odnoszą się tylko do świata IT, więc ściągajcie raport, korzystajcie i przenoście do swoich organizacji.
Podsumowując, pracowaliśmy w tym roku bardzo mocno nad rozpoczynaniem zmian od liderów. Podsumowując, w 2020 roku rozpoczęliśmy zmiany od liderów. Jak to wyglądało w praktyce? Postawiliśmy sobie trzy cele. Koncentrację na potrzebach, budowanie wiarygodności w środowisku liderów i systematyczność i konsekwencje. Jak to wyglądało w praktyce? Mieliśmy trzy cele. Koncentracja na potrzebach, budowa wiarygodności w środowisku liderów i systematyczność i konsekwencja w działaniu. Wszystkie nasze działania przekładały się na realizację tych celi. I tak, jeżeli chodzi o koncentrację na potrzebach, zrealizowaliśmy raport, który przełożył się na pracę poradni lidera. Nasi koledzy i koleżanki mogli dzięki tej wiedzy przygotować specjalne webinary i szkolenia otwarte, które rzeczywiście realizowały potrzeby naszych odbiorców, czyli Was. Wspomniałem o webinarach i szkoleniach otwartych. To właśnie dzięki tym działaniom budowaliśmy naszą wiarygodność w środowisku liderów, ale także publikowaliśmy materiały. Nasza praca to nie tylko dzielenie się wiedzą specjalistów, ale to także praktyka. Robimy sporo eksperymentów, których jeszcze nie widzicie, w ramach 7 samoorganizujących się grup roboczych.
Rozpoczęliśmy działania w social media w sposób bardziej profesjonalny. Zwiększyliśmy także rozpoznawalność naszej fundacji, z czego jesteśmy bardzo, bardzo dumni. To tylko pokazuje, że jesteśmy systematyczni i konsekwentni.
Systematyczność i konsekwencja w działaniach dały rezultaty w social media. Mamy 44% więcej obserwujących na Facebooku i Instagramie, 63% na Twitterze, 144% na LinkedInie, 108% więcej uczestników meetup.com, gdzie mamy nasze meetupy, 69% więcej osób na Slacku. Otworzyliśmy się także na nowe dwa kanały na platformie Anchor, która udostępnia nasze podcasty na 6 różnych serwisach podcastowych. Oprócz Anchora mamy także YouTube'a, a także z czego jesteśmy super dumni, to to, że nasza strona internetowa zyskała aż 876% więcej wizyt, z czego jesteśmy bardzo dumni, bo bardzo mocno przyłożyliśmy się do budowania tej strony w tym roku.
Cieszymy się, że nas odwiedzacie.
W kwestii social media bardzo chcielibyśmy podziękować Anecie Pawlarczyk-Świtoń, która pomogła nam, dostarczając nam swoją wiedzę i narzędzia dotyczące budowania marki w social media właśnie.
Jak widzieliście, w tym roku grało z nami o sens naprawdę wiele osób i bardzo serdecznie chcemy podziękować każdemu z osobna i wszystkim. Liczymy na Was w przyszłym roku i widzimy się na planowaniu.
Do zobaczenia.